Ten podcast ma charakter wyłącznie edukacyjny i w żadnym wypadku nie stanowi ani nie zastępuje porady prawnej. Pozwolenie na podróżowanie za granicę dla posiadaczy zielonej karty, czyli tak zwany Reentry Permit. Jestem posiadaczem zielonej karty stałego pobytu w Stanach Zjednoczonych. W przyszłym roku wybieram się w podróż za granicę i zanim wyjadę, chciałbym się upewnić, czy nie będę miał problemów przy powrocie do kraju, jeżeli zostanę za granicą przez kilka miesięcy lub dłużej. Generalnie posiadacz zielonej karty może wielokrotnie podróżować poza Stany Zjednoczone i wracać, jednak istnieją pewne ograniczenia dotyczące wyjazdów na dłużej niż sześć miesięcy. Jeżeli planujesz wyjechać z U S A na okres dłuższy niż sześć miesięcy, powinieneś jeszcze przed wyjazdem wystarać się o zezwolenie na powrót do Stanów Zjednoczonych, tak zwane Reentry Permit. Zezwolenie na powrót może pomóc zapobiec dwóm rodzajom problemów. Po pierwsze, jeżeli Twój pobyt za granicą przekroczy sześć miesięcy, ale będzie krótszy niż jeden rok, to Urząd Imigracyjny może uznać, że porzuciłeś stałą rezydencję w Stanach Zjednoczonych. Po drugie, jeżeli natomiast nie było Cię w Stanach Zjednoczonych przez ponad rok lub dłużej, to Twoja karta stałego pobytu staje się technicznie nieważna i możesz nie zostać wpuszczony do Stanów Zjednoczonych na tej karcie. Zezwolenie na powrót oznacza, że nie zamierzasz zrezygnować ze statusu stałego rezydenta i umożliwia ubieganie się o powrót do Stanów Zjednoczonych po wyjeździe za granicę na okres do dwóch lat bez konieczności uzyskiwania wizy dla powracającego rezydenta. Zezwolenie na powrót jest zwykle ważne przez dwa lata od daty jego wydania. Możesz również wystarać się o zezwolenie na powrót, jeżeli planujesz podróż poza Stany Zjednoczone i nie możesz w chwili obecnej uzyskać paszportu ze swojego kraju. Wiele krajów na całym świecie zezwala na korzystanie z pozwolenia na powrót, podobnie jak w przypadku paszportu, umieszczając niezbędne wizy oraz stemple wjazdowe i wyjazdowe na zezwoleniu. Jeżeli, jak wielu moich klientów, masz trudności z odnowieniem lub uzyskaniem paszportu polskiego na czas, możesz używać pozwolenia na powrót jako głównego dokumentu podróży. Przed podróżą powinieneś koniecznie sprawdzić szczegółowe wymagania krajów, które zamierzasz odwiedzić, co do możliwości użycia pozwolenia na powrót jako dokumentu podróży zamiast paszportu. Aby uzyskać zezwolenie na powrót, należy złożyć w biurze imigracyjnym specjalny wniosek wraz z wymaganymi dokumentami. Informacje na temat tego wniosku oraz wymaganych dokumentów można uzyskać na stronie internetowej w w w kropka U S C I S kropka gov. Jeżeli planujesz podróż poza Stany Zjednoczone przez jeden rok lub dłużej, ważne jest, abyś złożył wniosek o zezwolenie na powrót jeszcze przed wyjazdem ze Stanów Zjednoczonych. Aby poprawnie przygotować wniosek o Reentry Permit, zalecam konsultację z doświadczonym adwokatem.